No, dzień dobry wszystkim widzom YouTube. A dzisiaj chciałem na prośbę mojego kolegi z Polski zrobić e, a, filmik o tym, jak się rozkłada zamek w Mauserze, tak? Po pierwsze, oczywiście sprawdzamy, czy broń jest a, niezaładowana. Tradycyjnie. Zamek musi być w położeniu napiętym, tak? Przestawiamy bezpiecznik w, tak, w takim położeniu, czyli z, od strony strzelca w lewym, w, z lewej strony jest odbezpieczony. To jest pozycja u góry do rozkładania. Tutaj jest broń całkowicie zabezpieczona, zamka nie jesteśmy w stanie wyjąć. Czyli w tej pozycji do rozkładania otwieramy zamek, wyjmujemy zamek. Wyjmujemy zamek oczywiście odciągając tą dźwignię tutaj. Zamek jest wyjęty. W ogóle sam karabin będzie nam potrzebny do całkowitego rozłożenia zamka, tak? A następnie mamy zamek w tej pozycji. Naciskamy. On jest kompletnie taki, że tak powiem, idiotoodporny. Nie można tutaj nic zepsuć, pod warunkiem, że się to robi e, e, właściwie. No ale naciskamy tutaj ten, ten przycisk taki. Ok. Czy to dobrze będzie widać? Raczej w tą stronę. I odkręcamy zamek, głowę zamka y, od całego mm, trzonu zamka, tak? Już dalej się nie będziemy w rozbieranie y, wyciągu bawić. Mamy zamek rozebrany częściowo, tak? Czyli iglica, sprężyna iglicy, głowa zamka, kurek, bezpiecznik. Następnie wykorzystujemy właśnie ten dysk. Na pewno się wielokrotnie zastanawialiście, do czego on służy, przecież to ani przez pas nie przechodzi, ani nic. Jest to tak zwana babka, to się po polsku nazywa. I ta babka właśnie służy do rozbierania zamka. Służy w ten sposób, że żeby ten zamek rozebrać, musimy ścisnąć bardziej iglicę i odkręcić kurek, tak? Przekręcić go w prawą stronę i odkręcić. I zdjąć po prostu z zamka. Więc wkładamy go tutaj w tą babkę. Ja może postaram się przesunąć kamerę. Najlepiej coś miękkiego podłożyć pod spód lub żeby mieć trochę pustego miejsca tu pod spodem, ponieważ no nie chcemy, żeby ta iglica nam się złamała. I oczywiście naciskamy tutaj, łapiąc za ten bezpiecznik, Ściskamy cały zamek, ściągamy kurek w prawą stronę i ściągamy głowę zamka. Następnie bezpiecznik na prawo, czyli jak gdyby w pozycji całkowicie zabezpieczonej. Ściągamy bezpiecznik. Iglicę ze sprężyny ściągamy. Składamy go w odwrotnej kolejności, czyli sprężyna na iglicę, wkładamy w tą babkę, zakładamy bezpiecznik, ustawiamy go oczywiście tak w tej pozycji mniej więcej. Ściskamy mocno na tej iglicy sprężyny i tą całą głowę zamka do dołu. Zakładamy oczywiście kurek. Następnie bierzemy resztę zamka, dokręcamy i koniec. Tu już jest po prostu taka opora. Zamek jest złożony. Następnie wkładamy go do karabinu. Sprawdzamy. Bezpiecznik działa. Teraz nie powinien działać. Teraz w ogóle spust nie powinien działać i nie można otworzyć zamka w tej pozycji. No myślę, że to cokolwiek pomogło mojemu koledze. Jeżeli będziemy rozkładali zamek z bezpiecznikiem w tej pozycji, to po prostu spuścimy, naciskając na ten przycisk, spuścimy po prostu kurek ee, i zwolnimy sprężynę, więc będziemy musieli to naciągnąć i tak dalej, i tak dalej. Więc to troszeczkę jest skomplikowane, więc e, radzę tego nie robić. Po prostu e, rozkładać zamek z bezpiecznikiem w tej pozycji, tak?